Nienawidzę indukcji. Po co to piekar? Wkurw mnie. No. Nie no, to nie ma sensu, kurwa. Żeby wam sopel na łeb nie spadł. Boguś, bo ja muszę iść, bo mnie wołają. Ciężko będzie to wyjąć. Kto to zginął? Żebym ja musiał to naprawiać. <laughs> No mało tu miejsca coś, ta wyspa. No dawno żeśmy się w kuchni nie widzieli. Poprzednią kuchnię już dawno pożegnałem. Przeżyliśmy tam piękne przygody kulinarne. Dzisiaj pora odnowić wspomnienia. Będziemy robić świąteczne pierniczki. Ale to będzie zabawa. Ale to będzie przygoda. Sprawę mamy ułatwioną, ponieważ mamy Spermomixa. No jak dla debili. Nie ma co tu spieprzyć. Ale spieprzyć można przy dekorowaniu, wycinaniu z ciasta kształtów. Kupiłem przed chwilą foremki, które mi się mega nie podobają, więc myślę, że sami będziemy wycinać. Nie ma ludzika. Ludzik to podstawa świąt. Na Wigilii zostawiacie talerz dodatkowy dla ludzika. Swoją drogą wszystkiego najlepszego i to tyle. Żeby wam sopel na łeb nie spadł. Kurwa, pilnujcie. To byłaby ostatnia rzecz, jaką byście chcieli. Sopel w łebie, we łbie. Nie ma sopli, jest za ciepło. Trzeba się przykleić do jakiejś podłogi. W ramach buntu. Ja już mam tutaj wyszukane pierniczki. Bardzo moje życie się zmieniło o trzysta sześćdziesiąt stopni, odkąd mam Spermomixa. Rozgrzać piekarnik do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Nie będę tego robić teraz. czterdzieści gram masła. Zaczynamy od grubej beki. Mogło fokusu nie być, ale już będzie. Ćwiartkę ukroimy, zobaczymy, czy to będzie tyle. Obstawiam, że to jest czterdzieści gram masła. No zejdź, coś pało buraczana. sześćdziesiąt. pięćdziesiąt? Dobra, będzie git. Kiedy wy na chleb mówiliście beb, ja już gotowałem i łamałem wszystkie zasady. dwieście gram miodu. Ja kupiłem taki najtańszy. Miód wielokwiatowy. Lecisz, lecisz. Czy mnie teraz zaskoczycie? Założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Noż! I przez dwie minuty w trzydziestu siedmiu stopniach ma się to bublić. Boguś, bawimy się przez dwie minuty w trzydziestu siedmiu stopniach. Boguś, bo ja muszę iść, bo mnie wołają. Zobaczmy, co się zrobiło w środku. W sumie nic się nie stało. Ja to jeszcze raz zrobię.
Cofnę ten tryb i jeszcze raz dygnę, bo coś mi się tutaj nie podoba. No, ja tu mam mąkę. Tortowa? O, teraz się rozpuściło. Jest lepiej, jest o wiele lepiej, ale wam tego nie pokażę, bo mi się nie chce. dwieście gram. Jedno jajko. O Boże, będziemy je tłuc. Wolny wybieg. Kategoria czwarta. Szczęście jest względne, pamiętajcie. Jedna łyżeczka sody oczyszczonej. Hmm, taki kamień się tam zrobił, skrzep. Jedna łyżeczka korzennej przyprawy do piernika. Ja bym dał trochę więcej niż jedną łyżeczkę. Kiedyś bardzo byłem dumny z piernika, który byłem w stanie zrobić. Później okazało się, że to jest zwykły murzynek z przyprawą korzenną, co nasuwa mi jeden wniosek. Wszystko może być piernikiem, o ile dodacie do tego przyprawy korzenne. Taką gigantyczną czubatą. A co? pięć sekund, obroty sześć, ale to pierdolnie. No ja wam pokażę, jak pięknie wyrabia się ciasto w tym Thermomixie. No to jest najlepsza rzecz. Jakiekolwiek ciasto, to sześć minut się robiło i już tak wygląda. A co jak teraz wrzucę to jeszcze na tę minutę, co mi każą? Wyrabianie? To w tym czasie się posprząta. Trzeba, trzeba korzystać z czasu. Ciasto wyjąć z naczynia miksującego, zawinąć folię spożywczą i odstawić do lodówki na piętnaście minut. I dlatego właśnie nie wstawiłem na samym początku piekarnika. Piekarnik nam się nagrzewa w dosłownie trzy minuty. To jest technologia, której nie jestem w stanie pojąć. Ciasto wyjąć z naczynia. No dobrze. Nie, ale ja wam powiem ogólnie, bo rzadko się spotykamy ostatnio na tym kanale. Fajnie się tu mieszka. Tak niedawno się wprowadzałem, szczerze. To ile to było? siedem miesięcy temu. siedem miesięcy temu, ja pierdolę. A tutaj proszę, choinka. Sztuczne prezenty pod choinką. Boguś, moje ukochane.
Wow.
<laughs> Prysznic. Strasznie doceniam prysznic. Po roku mieszkania w Poznaniu, gdzie miałem tylko taką wannę i rozpieprzony, rozpieprzoną słuchawkę prysznicową, bardzo doceniam prysznic. Teraz jest taka fajna deszczownica. Za każdym razem jak wchodzę pod prysznic, to sobie śpiewam. Jak wychodzę, to też śpiewam. Folia spożywcza, a k a reklamówka. I jak zobaczycie to ciasto, ja jeszcze go nie widziałem, ale ja jestem pewien, że ono jest pięknie wyrobione. Nie no, klasa. Piękne. No i patrzcie to. Patrzcie to. Wyrobione. Pachnie. Bardzo gęste to ciasto. Ciężko będzie to wyjąć. Problemem w Thermomixie jeszcze są te łopatki miksujące, bo z nich bardzo ciężko się wydziabowuje te żarcie. Są na to jakieś triki, trikasy, ale ja jestem prostym człowiekiem. Silikonowa szpatułka to chyba nie był najlepszy wymysł. Jak widzicie, gotowanie jest ciężkie. <laughs> No jak to ma wygrzebać? Ja jestem z osób, która w ogóle nie marnuje żarcia. Nigdy, nigdy nie wyrzuciłem nic. Wszystko zjadam. Paprochy. Nie wiem, czy to był odcinek o Thermomixie, czy o pierniczkach, ale ja wam jeszcze powiem, że się fajnie go myje. Tu się dolewa wody.
Tu się trochę mydła daje. Bach. Mycie wstępne. No i to się teraz będzie myć przez siedem minut. A my odłożymy to sobie na ileś tam minut. piętnaście pisali, tak? Ale nie pamiętam, czy do lodówki? Do lodówki chyba, nie? Widzimy się za piętnaście minut. No i teraz dopiero nastawię piekarnik. sto osiemdziesiąt stopniów. Tutaj mam blachę upieprzoną. Jezu, Wiktor Brudasie. Nie no, trzeba ją przemyć. Nienawidzę indukcji. Po co to piekar? Położysz cokolwiek, to się drze. Dajesz. No, śmiało. Wkurw mnie. No. Mm. Mm. A to i tak papier do pieczenia idzie. <laughs> Tylko to takie węgielki, które będą śmierdolić, się wywali. W ogóle ten film się już pojawi po Wigilii. Co dostaliście? My sobie na święta z kobietą zamówiliśmy kołdrę obciążeniową. Dwa metry na półtora metra jakoś. Waży, waży okolice dziesięć kilo, to jest bardzo dużo. Przyznam wam, że nigdy tak dobrze nie spałem. Ja pierdzielę, to był najlepszy zakup. Teraz jak się położę do łóżeczka, to jestem tak szczęśliwy. Jeszcze bardziej niż zazwyczaj. Czuję się taki opatulony, tak, tak w coś, tak a, i, w, i, i tak a. Przyjrzyjmy się foremkom, jakie kupiłem. Pierwsza rzecz to bardzo taka nieforemna gwiazdka. Mogę ją nagiąć jakoś? Mogę. Mogę zrobić takie coś. No, takie coś mogę też zrobić. Drugie to jest też bardzo brzydkie serduszko. Kto to zginął? Żebym ja musiał to naprawiać. To jest choinka. Mandarynka. A tym bardziej nie mam pojęcia, co to jest. Sanie? Mrówkojad? Bach. Mąka. Trzeba opruszyć blat mo- mąkę, ponieważ będziemy wałkować. Jest to moja chyba najmniej ulubiona czynność. Ej, a gdybym nie na blacie, tylko na tym wałkował. Zobaczymy, może się uda, a może się nie uda. Nie wiem, co się stanie. No coś się stanie, no. I tak się prezentuje ciasto po piętnastu minutach w lodówie. Ładnie, bardzo sympatycznie. Zobaczcie sobie. Tutaj wjeżdża Basia. Baśka ma dobrą mąkę. Baśka miała fajną mąkę, Kasia miała fajną margarynę. Trzeba to rozwałkować. Wezmę połówkę najpierw. Mam tutaj dosyć ograniczone miejsce. Ja wam powiem anegdotę. Nigdy nie miałem wałków, które się same tutaj obracają. Ja jestem z pokolenia, gdzie jest to jeden kawałek drewna. Nie no, to nie ma sensu, kurwa. O, tak już lepiej niż za te rączki. Dobrze będzie, patrzcie to. Bach. O. Widzieliście kiedyś takie coś? I to odkładam na blachę obok. O. Fajne.
Co to jest?
To jest pierniczek.
Chuju fest.
No po chuj. <laughs> No i tak będziemy się bawić przez najbliższe pół godziny, więc widzimy się podczas wycinania indywidualnych kształtów, co będzie na pewno ciekawsze. Pieczemy czternaście minut. Nadeszła ta chwila. Ja tutaj widzę ludzika. Tu ramiona, kolana, pięty. Będzie mieć krótkie rączki, ale duże serce. <laughs> Dzwoneczek. Dzwon ma taki kształt. Teraz zrobimy latarkę, tak zwanego flashlighta.
Przestań.
Bach, bach and bach. Teraz trzeba Bogusia zrobić. Ogonek. Tu będą nogi. Dobra, to będzie Boguś. <laughs>
Co to jest?
To jest Boguś. Tu będzie mieć łeb, a to jest ogon. To są nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć?
Równie dobrze mogłeś...
A, czekaj, bo tutaj ma brzuszek. To są oczy. Laskę choinkową, taką y, tą zawijaną, taką, wiesz.
Hmm.
Nie, no ładna.
No, jak na pierwszym życiu. I to jest łańcuch na choinkę.
Faworki jebnijmy.
<laughs> Ty tak robisz faworki?
No jak?
O mój Boże, my to robimy, ja to robię z tych, z tych rąbów.
Ugryzł? Skubnął. <laughs> Hapsnął.
Nie. <laughs> No.
Dziwak. Więc tak wygląda druga blacha. Jest bardzo osobliwa. Pakujemy to. Nastawisz ten piekarnik?
Okej.
Co ty włączasz, chłopku? Bo to nie to klikałeś. Ty to się nie znasz. Nóżki mu się zjarały. Dekorujemy pierniczki. Udało mi się dorwać trzy takie zestawy posypki. Bajkowy róż. Tutaj mamy rozmarzony błękit i świąteczny czar. Niech nas nosi kreatywność, tak? Hipotetyczny Tomek. Pozdrawiam wszystkich Tomków i Tomaszy.
Zróbcie hałas.
Zróbcie hałas! Uuu, to pójdzie!
Marciny robią hałas! Marcin, zjebałeś! Marcin robi uuu. Pierniczki skończone, pora ich spróbować. Spróbujemy takiego serduszka. Zobacz, Boguś. To, co ratuje te pierniki, to lukier i posypka, bo same w sobie one są mega suche, twarde. Ja myślałem, że one będą takie pierzynkowe, takie mięciutkie, takie fajne. A nie są złe. Jedynie co, to nastawiłbym piekarnik na jakieś dziesięć minut, a nie te trzynaście, bo gdzieś, gdzieniegdzie na brzegach się po popaliły. Gdzie ksiądz? Faktycznie ksiądz! Gdzie leziesz? Ksiądz robi uuu. Przygodę świąteczną uważam za zakończoną. Cóż to była za przygoda. Dziękuję ślicznie za oglądanie.